<laughs> Trzymaj się. <laughs> Siemanko, moi kochani, z tej strony Łysy, ziomek z pryszczami na czole i z jakimś włóknem. Słuchajcie, od wczoraj zacząłem daily vlogi, ponieważ postanowiłem, że z telefonu będzie mi się prosto nagrywać, łatwo montować i naprawdę te daily vlogi będą miały sens z tego względu, że bardzo prosto będzie mi, jakby będę łatwo mógł złożyć ten produkt, tak, który wy teraz widzicie. Kolejną rzeczą jest to, że fajnie by było, jakbyście mi zostawili kciuka w górę pod tym materiałem, bo nie ukrywam, że fajnie byłoby odbudować ten kanał, bo jest tutaj 1,5 miliona subów, a z racji na małą aktywność na YouTubie, algorytmy przestały mnie lubić. W każdym razie, proszę, zostawcie kciuczka, ja wam będę wrzucał codziennie jakieś materiałki fajne. Możecie w ogóle wrzucić jakiś pomysł na materiał i byłbym wam za to mocno wdzięczny. Pozdrów! Moi drodzy, jestem w Poznaniu i jestem tutaj z panem Je suis, je le fond, je suis.
Witam, witam. Jak tam, Michał, idzie zbijanie wagi?
Bardzo dobrze, 6 kg w dół. Wydaje mi się, że jestem w stanie dobić mniej więcej do 105 przed galą 10, po czym przed 10 i później 5 kg sobie zbiję z wody po prostu leżąc w srebrze na odpowiedniej soli i tak dalej.
Przed dziewiątą czy dziesiątą?
No to już sobie potem zrobię to wedle tego, jak mi sztab szkoleniowy pozwoli.
Mhm.
Panie Je suis, piękna fryzura, piękna kurteczka i piękny samochód.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Trochę brudny, ale
Troszeczkę brudny, ale i tak robi wrażenie.
twój też niczego sobie, taki terenowy, wiesz, widać na te warunki zimowe.
Tak. Na warunki zimowe specjalnie jakby poszedłem w stronę właśnie terenowego.
Taki większy, żeby tam się gdzieś zmieścić bardziej.
Tak, większy, żeby się zmieścić przede wszystkim moje ulane ciało, stary.
Ale czemu od razu lane? Może bardziej jesteś dobrze zbudowany.
Dobrze zbudowany. Tak. Ej, Wojtek, ale naprawdę dobra, dobra jakość, stary.
Duży, duży gościec. A co znaczy dobra jakość?
Z iPhone'a 12 Pro Max.
Nie, świetna, świetna jakość.
Chyba że chodziło ci o ciebie, jako twoją personę. <laughs>
<laughs> Możesz pokazać, że gdzieś tam też mam iPhone'a.
Też jest iPhone, ale generalnie robię sobie teraz ostatnio takie daily vlogi z łapy.
<laughs> Nie no, świruję. Zrobisz jak Dubiel, jak Lexi.
Nie mam takiego zasięgu, stary, ale fajnie mi się to wrzuca, bo stary, bardzo prosto się to montuje. Po prostu łączę sobie te klipy i wrzucam, stary. I tak jak się kiedyś przejmowałem, tak teraz już jest w ogóle mam, wiesz, totalnie Wyjebane, nie?
Ja też chciałem powiedzieć, że trzymam kciuki za Michała. Trochę nie dowierzam. Chyba jak każdy, ale gdzieś trzymam kciuki. Fajnie by było.
Nie no, stary, mega dużo osób mi napisało, stary, że wierzy.
Tak? Znaczy ludzie, wiesz, wspierają cię, ludzie wierzą w to.
No.
Widzą.
95% stary DM-ów na Instagramie to jest, że props, nie? I że wierzą w to, nie?
Nie no wiadomo, że props, ale zobaczymy, na ile starszego wypału.
Finał, nie? Dokładnie tak.
Finał się liczy.
No.
Czyli gdzieś tam ten zakład gdzieś tam nieaktywny.
Jest aktywny.
Aktywny? Co to znaczy?
Tak, aktywny. To znaczy tyle, że po prostu jeżeli nie zbije, to no,
Do jakiego czasu?
do Fame 10, do wyjścia do oktagonu na Fame
No ale powiedziałeś, że 105 będziesz ważył.
dzień przed.
A na galę stówkę.
A na galę sobie wejdę ze stówką. A nawet myślę, że jestem w stanie zejść poniżej stówki lekko, nie?
Czyli jak się nie uda, to dostanę 100 koła?
997.
Na cele charytatywne, jak sobie przeznaczyć.
Na cele charytatywne, tak. Więc
Czyli gdzieś tam 10 koła sobie na zimówki rzucę.
specjalnie chciałem to zrobić, stary, żeby... O, tutaj idą reszta współlasów.
Co zrobiliście?
Tutaj jest Rafałek, Krzychu i Wojtek i tak wygląda rodzinka Fame. Trzech łysych i oczywiście fryzurka.
Nie łysy. <laughs> Ja już byłem łysy.
Ty byłeś już łysy, na walkę z bonusem WGC.
<laughs> Byłem. Tak. Łysy będzie lepiej. Dwa razy.
Tak,
Michał tutaj powiedział, że jeżeli nie zginie do stówki do dziesiątki, bo myślałem, że to jest nieaktualne.
Nie, jest aktywne. Dalej jest aktywne i dalej robimy to po prostu. 100 kilo do wejścia do oktagonu, na wagę na Fame 10. Jeżeli nie będę ważył, możemy zrobić tam tolerancję błędu na poziomie pół kilograma.
No, klasycznie, jak
Tak, klasycznie. Jeżeli po prostu nie osiągnę tego wyniku, otrzymujesz 100 tysięcy złotych na cele charytatywne, które sobie sam obierasz, nie? Ja to tak.
Jesteśmy świadkami.
Jesteście świadkami.
Zarząd potwierdza.
Zarząd jest świadkami i ja, jak i wy również jesteście świadkami, więc ja kończę, lecimy coś oszamać, bo Rafał jeszcze dzisiaj nic nie jadł.
To jedziemy do Maka, Michał. Zapraszam.
Dobra, dzięki, trzymajcie się, piona, yo.
<laughs> Ja stawiam.